Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Mamy już piętnaście i pół minuty po godzinie dziewiątej i przed mikrofonem witamy Marcina Hałuska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
No i Państwa także chcielibyśmy powitać. Już telefon dzwoni, więc odbieramy, prawda?
Oczywiście. I mamy telefon.
Halo?
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry, witamy. Halo, halo?
Halo, halo. Halo.
No, witam, witam.
Witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy, tak. Dzień dobry.
E, proszę pana, mam taką e, sprawę. W Święciechowie, jak się jedzie od kościoła, tam była kiedyś, było kiedyś lustro i w tej chwili tego lustra nie ma. Jak się wierzy, jest bardzo niebezpiecznie.
Mhm. Dobrze. Zapytamy w takim razie. Zniknęło jakoś tak na dniach, czy od dłuższego czasu tego lustra nie ma? Bo tak powiem, że nie znam sytuacji.
No, powiem panu tak, że dawno tam nie, nie jechaliśmy, ale wczoraj z małżonką chcieliśmy tam wyjechać, no i było trudno i niedługo by doszło do kolizji.
Aha. Mhm. No tamte uliczki święciechowskie bardzo wąziutkie są rzeczywiście.
Tak, tak.
Dobrze, postaramy się zapytać w urzędzie gminy.
Te lustro było to, no, jak się wyjeżdża tam na, na budynku, to jest sklep.
Mhm. To chyba wiem, o które, o które miejsce chodzi. Dobrze, będziemy, będziemy pytać, mam nadzieję, że, że uzyskamy jakieś wyjaśnienie.
No.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za telefon. Bardzo szybko dzisiaj Państwo zaczęliście, a więc to chyba dobry znak. Czekamy na kolejne telefony. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest numer do nas, ten numer do Państwa dyspozycji.
dwa dziewięć. Mhm. I zapraszamy. Już linia jest wolna, już można wybrać nasz numer, już można podzielić się jakimś nowym tematem. Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. Proszę ściszyć radioodbiornik, bo słyszę tam w radioodbiorniku siebie między innymi. Myślę, że to...
W sprawie tego lustra w Święciechowie już jest.
Tak? Już jest. W ciągu, w ciągu minuty to załatwiliśmy.
Oczywiście.
Dobrze, świetnie, fantastycznie.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. No dzisiaj wyjątkowa audycja. Nie, nie dość, że Państwo bardzo szybko zaczęliście dzwonić, to jeszcze sprawy załatwiamy w minutę.
Tak czasem bywa, prawda? No ale bardzo dobrze, cieszymy się z tego powodu i zapraszamy.
Fantastycznie. Czyli pewnie zostało zdjęte tylko na chwilę w celu jakiejś konserwacji albo czegoś takiego i rzeczywiście wróciło na swoje miejsce.
Mhm.
Ale mamy kolejny, kolejny telefon.
Kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Witamy.
Ja bym chciał y, podziękować y, y, firmie, która robiła remont na ulicy Rzutkowskiego w Kiełczewie. Bardzo ładna jest kostka położona
Mhm.
i prosiłbym o kwiaty i motywy tej firmy.
No, chyba możemy zagrać wyjątkowo, chociaż jesteśmy zdania, że jak ktoś coś robi dobrze, to po prostu tak to powinno być zrobione, natomiast czasami rzeczywiście z inwestycjami nie zawsze jest tak, że są wykonane w sposób należyty, a więc to, co dobre, należy chwalić.
A może po prostu tutaj było jeszcze lepiej niż dobrze, jeszcze lepiej niż bardzo dobrze, więc no, zagrajmy.
Może jeszcze lepiej. Tak, tak. Zagrajmy.
No i podziękowaliśmy i zapraszamy kolejną osobę. Mamy telefon. Dzień dobry. Zapraszamy kolejną osobę. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry i słyszymy radio bardzo głośne. Prosimy zacząć od ściszenia. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witam, ja chciałem, z góry dzwonię i chciałem powiedzieć, że na Wrocławskiej jest parking dla samochodów, nie?
Tak. Tak.
Naprzeciw stawku, naprzeciw zusu, Krusu, Oderu. I jest jedno miejsce dla inwalidów, pierwsze. Znak pionowy jest, ale nie jest namalowany, nie? Żeby był poziomy namalowany na niebiesko, znak inwalidy i tego, bo tak to wjeżdżają, zajmują się, kłócą.
Mhm. Mhm. Zajmują, tak, to miejsce niestety. Hm. Dobrze, no to zapytamy, czy, czy są jakieś plany, żeby te, to oznakowanie uzupełnić, bo faktycznie w tej chwili się też robi kompleksowo, znaki i poziome i pionowe, takie właśnie sygnalizujące miejsce dla osób niepełnosprawnych, to już teraz jest standard.
No właśnie, bo to długi czas, parę lat. Dobrze.
Zapytamy, przekażemy sprawę naszemu reporterowi, który zajmuje się górą.
Dobrze, dobrze. No.
Bardzo dziękujemy za telefon, pozdrawiamy serdecznie.
Bardzo.
No tak, minęło kilka minut, a Państwo dzwonicie dzisiaj naprawdę fantastycznie i miejmy nadzieję, że tak właśnie audycja dzisiejsza będzie przebiegać. Chyba mamy kolejny telefon.
No oczywiście, już odbieramy. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry, ja już tu kiedyś do Państwa dzwoniłem, a wtedy był pan Jarek, wiedział, o co chodzi, był w temacie.
Dzień dobry.
Burmistrz Krobi nadal po budowie chodzi bez kasku i kamizelki. No kurczę, no, no co mu szkodzi założyć? Dobry przykład by dawał.
No tak, to jest kwestia chyba dobrego przykładu rzeczywiście. Yy, pewnie nie boi się żadnych konsekwencji, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dawać dobry przykład.
Tak jest, zgadzam się.
Mam nadzieję, że nas słyszy pan burmistrz i następnym razem będzie chodził po placu.
Fajnie by było, aby ten kask wreszcie założył.
Mhm. A ja myślę, że najfajniej by było, gdyby ta inwestycja wreszcie się zakończyła na rynku, prawda?
Jeszcze dwa miesiące mu zostało, także jeszcze trochę ten kask ponosi.
No tak, dobrze. Panie burmistrzu, prosimy pamiętać o tym kasku, bo może coś tam się wydarzyć, nie daj Boże. I I, i wtedy o, lepiej o tym nie myśleć. Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za telefon, pozdrawiamy pana burmistrza również. Być może nas usłyszy i usłyszy też apel mieszkańców o zakładanie kasku.
No i mamy telefon, może z inną sprawą, innym tematem. Dzień dobry.
Dzień dobry, halo.
Dzień dobry. Halo, tak, słyszymy panią.
Proszę pana, ja się chciałam podzielić wielką wiadomością i uciechą.
O, słuchamy.
Dostałam wczoraj pieniądze jako emeryturę z podwyżką. Czy pan mi może po- powiedzieć, ile ja dostałam?
No. Ja strzelę.
No,
dwanaście, dwanaście złotych.
jedenaście.
A widzi pani, to ja naprawdę jestem dobry w tym strzelaniu, się okazuje.
Szlag mnie trafił. Żeby, żeby to nie przyszło do banku, to ja bym w ogóle nie chciała, ani temu listonoszowi bym dała, nawet mu na papierosy by nie starczyło.
Mhm. No tak, no tak.
Bo nie wiem nawet, ile tam kosztują teraz papierosy. To tylko się chciałam podzielić z panem.
Mhm.
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
No rozumiem. Również pozdrawiamy panią bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobry humor panią nie będzie opuszczał, mimo wszystko.
<laughs> Panie, jedenaście złotych, ludzie, trzymcie mnie.
Całe jedenaście złotych. Niech pani to dobrze, niech pani dobrze ten wydatek rozplanuje.
No, ciekawe na co. Chyba dziesięć tylko cukierków.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, dziękujemy uprzejmie.
Ale słodycz też da radość jakąś tam przez chwilę, potem cukier spadnie i już, już nie, nie będzie.
Tak. Chwila, chwila osłody też, też się przyda czasami. No ciekawe, jak to u innych państwa, czy rzeczywiście te podwyżki właśnie takie, takie były.
Wiesz, wiesz, patrząc, patrząc na to, co ZUS proponuje w ogóle na emerytury naszym rocznikom, to, to może to w ogóle będzie taka emerytura.
To, to możemy z zazdrością spoglądać na te jedenaście złotych chyba, tak?
Tak jest. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie właśnie tej podwyżki emerytury dla tej pani.
Tak.
Niech pani sobie przypomni, za, za poprzednich rządów bodajże chyba cztery złote były podwyżki. To jest, jak, jak dobrze liczę, no prawie dwieście procent podwyżki. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Ale to pocieszające miało być, tak?
No ja jeszcze tylko... Tak, to miało być pocieszenie. Ja jeszcze tylko dodam, że to już jest kolejna w tym roku podwyżka, więc może e, rzeczywiście należy dopatrywać się jakichś pozytywów w tej całej sprawie. Ależ państwo dzwonicie. Mamy chyba kolejny telefon.
No mamy telefon, oczywiście, odbieramy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Witamy.
Wczoraj sobie przechodziłem na ulicy Słowiańskiej i tam na vis-a-vis informacji turystycznej jest plan miasta.
Mhm.
I ja mam takie pytanie, czy istnieje jakiś system, może się dowiedzieć, aktualizacji takich planów? Bo tam jest dwa tysiące piętnasty, a po tym, co się dzieje tam wokół Leszna, w samym Lesznie ostatnio, to, to ten plan stał się dosyć mocno nieaktualny.
Mhm. To już nie to miasto, prawda?
No, można powiedzieć, że tam jest wiele rzeczy na tej mapie, które istnieją, ale ich tam nie ma, tak?
Mhm. No właśnie, tylko te, ta aktualizacja musiałaby być bardzo częsta chyba, wydaje się, że co roku.
No, no to ale nie wiem, czy po prostu istnieje jakiś taki system, czy to jest tam raz na dziesięć lat, czy na piętnaście, czy...
Mhm.
Bo tam jest dwa tysiące piętnasty, przypuszczalnie to jest dwa tysiące piętnasty, są plany z tego, z tego roku lub wcześniejszego.
Mhm.
No to już minęło praktycznie siedem lat, nie?
Fajnie by było zrobić taką, fajnie by było zrobić taką elektroniczną mapę, którą można by zmieniać, tak?
O, ho, ho, ho. No to, to pewnie.
Przesadziłem trochę, tak? Z tą, z tą...
No to kurczę, nie szalejmy. To zapi- zapisu się nie stanie.
No dobrze.
Dobra, pozdrawiam.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
<laughs> Pod, zostali podwyżki emerytur.
Pozdrawiamy wszystkich. Pana również. Dziękuję uprzejmie.
A to człowiek przed emeryturą chyba był jeszcze, dlatego tak się cieszył.
<laughs> Tak, tak, tak. No tak, emerytury niestety te przyszłe chyba będą jeszcze marniejsze od tych, które są obecnie. Ale mamy telefony.
Proszę bardzo, dzień dobry.
Kolejny. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja y, chciałbym się odnieść do tego pana, co, mówi, co mówił, że pani ma się cieszyć, bo dostała dwanaście złotych, a za poprzednich rządów cztery, więc przypominam, że za poprzednich rządów chleb kosztował y, dwa złote albo może niecałe, a teraz kosztuje około sześciu. Więc myślę, że to nie jest ten.
To też się zgadza.
I za poprzednich rządów inflacja też inaczej wyglądała i była dużo mniejsza, a teraz mamy dużo większą i cały czas idzie w górę, a rozdawnictwo po prostu yy, tego rządu i kupowanie sobie wyborców już yy, trochę przed wyborami, no to jest po prostu skandal i, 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 i zresztą jak było w wiadomościach u was przedtem, że wypowiadali się, że utrzymanie chyba minister, yy, ministrów i tych wszystkich instytucji za tego rządu kosztuje ponad miliard złotych, a, a za poprzedniego rządu kosztowało dwieście milionów. Ja przypominam tylko, że właśnie dla tych starszych ludzi, którzy nie wiedzą, ile to jest miliard, to jest tysiąc miliard, milionów, przepraszam, to jest tysiąc milionów ludzie kosztuje z waszych pieniędzy utrzymanie ministerstw. Dziękuję.
Dziękujemy, pozdrawiamy. No tak miałem takie przekonanie, że niestety nie unikniemy polityki przy takim temacie jak emerytury. I tak się rzeczywiście stało. Ale mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
O, witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja a propos tych podwyżek, tej pani jeszcze dostanie i należy się asygnata na chrust. Dostanie na pewno z pięćdziesięcioprocentową bonifikatą. Ale ja chciałem abstrahować od tego, poruszyć problem drogi.
Mhm.
Jak się jedzie z Kąkolewa do Leszna przed przejazdem, w lewo jest taka szeroka droga, Osiecka inaczej, i tam jest zablokowany przejazd. Widocznie był dla kolei niewygodny, bo stanowi niebezpieczeństwo, ale tam od lat jeździły wozy, ciągniki, chodzi też o drogę przeciwpożarową.
Mhm.
I nie wiem, jak to się dogaduje samorząd lokalny z koleją, że tam jest zablokowane, są poukładane podkłady, nie mówiąc o ludziach, którzy tam z rowerami, z dziećmi przychodzą. Czy można by to wyjaśnić, dlaczego to jest tak zrobione?
Wiem, o którym miejscu pan mówi. Sam ubolewam nad tym jako rowerzysta, jadąc właśnie tam od, od Nowej Wsi przez ten las do, do Trzebani, prawda?
No, no właśnie, ja tam też jechałem.
I to rzeczywiście jest bardzo niemiła niespodzianka. I co tu zrobić?
Ale nie, no to jakiś imbecyl wymyślił i tutaj trzeba postawić się, coś zrobić na tym albo zablokować y, pociągi, bo przecież ta droga była od lat, tędy Mickiewicz jeździł, inni znani ludzie i my, zwykli rolnicy, nie mówiąc o drodze pożarowej, czy karetka pogotowia, gdy tędy pojedzie, może objechać, jak jest ten.
Mhm. Mhm. Kiedyś pytaliśmy, pytaliśmy o tą, o tą, może nie o, o, konkretnie o ten akurat przejazd, ale kilka takich miejsc po remontach liniach, linii kolejowych w naszym regionie zostało zlikwidowanych.
Yy, no właśnie.
Kilka takich przejazdów, powiedzmy sobie dzikich, ale jakby funkcjonujących i, i, i po prostu na tyle bezpiecznych, że nigdy tam nie dochodziło do żadnych zdarzeń, żadnych tragedii.
Yy, no więc właśnie, o to chodzi właśnie, przecież przed takim wystarczy sygnał dać, reszta należy do tego y, turysty czy przechodzącego, ale to funkcjonowało przez lata i jeździło więcej pociągów.
Mhm.
To mi kolega dzisiaj przypomniał o tym. Ja to widziałem pół roku temu. No do takich tych nie, nie możemy pozwolić my jako społeczeństwo, jako, jako turyści i leśni ludzie, żeby przechodzić z dziećmi przez to. To jest chyba większe niebezpieczeństwo.
Mhm.
Aha, i na, na koniec chciałem mojego kolegę Rysia pozdrowić z Kąkolewa, bo słucha tej audycji i też się nie zgadza z tymi podkładami.
Pozdrawiamy pana Rysia, pana również pozdrawiamy.
Tak?
Spróbujemy w takim razie wysłać oficjalne pismo do kolei, bo tylko w taki sposób można z nimi e, rozmawiać i uzyskać jakąś odpowiedź w tej sprawie, bo przyznam, że, że sam jestem tą kwestią żywo zainteresowany. Dziękujemy uprzejmie, pozdrawiamy.
No i mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Kłaniam się, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Góra się kłania, Jurek.
Witamy.
Grzesiu jest z tobą chyba, nie?
Jest tutaj Grzesiu, tak.
Jest, Grzesiu.
No, siedzi.
Masz go?
Mam go, mam go.
Ja też go mam.
Pozdrawiam dokładnie, słuchajcie. Jest jedna fajna rzecz. Jurek się kłania. Grzegorz, mam pytanie, czy ja mogę mieć prezent do ciebie?
Nie wiem, czy ja mogę...
Wiesz do kogo? Kto wymyślił temat? Włącz radio, niech skwierczy. Fajna rzecz, no.
Aha, aha, aha.
Nie wiem, czy Roman to zatwierdził, czy coś, ale to jest dziwne. U mnie dziewczyna jak robi skwarki albo inne rzeczy, to na patelni skwierczy. Ja mam dlatego, kto wymyślił, fajne radyjko. Nie powiem jakie. Nie ma F M, ma wszystko fajne. A M, wszystkie inne historie i ona naprawdę teraz skwierczy.
No i dziękujemy bardzo. No niech skwierczy.
Radyjko, nawet bez F M.
I wracamy po przerwie. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Zdaje się, że telefon dzwoni. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja w sprawie tego skwierczenia.
Dzień dobry. Tak.
Żeby co dzień było to audycja, bo teraz sezon letni, to grill się robi co dzień.
E, zgadza się. E, no, nie wiem, czy jest szansa na, na częstą e, emisję tej audycji, ale spra- <laughs> sprawdzimy to w każdym razie. E, panu nie przeszkadza, rozumiem, skwierczenie akurat w tej, w tej sytuacji.
No pewnie, pewnie nie. Natomiast Jeśli codziennie jest grill, no to, to smacznego życzymy.
Po... Mhm. Chociaż to chyba niezdrowo tak codziennie, jeżeli mogę coś zasugerować.
A na razie, na razie zapraszamy, na razie zapraszamy w, w tych godzinach i w tych dniach, w których grill na antenie Radia Elka jest, do grillowania z nami. A czy będzie szerzej? No tym się przekonamy pewnie. Dopytamy. Telefon. Dzień dobry.
Witamy. Halo, dzień dobry. Nie.
Ktoś pewnie chciał coś powiedzieć, potem się zdecydował, że może nie.
Nie, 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 nie.
Zrezygnował. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Halo, dzień dobry.
I już. Halo, dzień dobry.
Halo?
Tak, słyszymy. Słuchamy pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Bo ja prawie nie słyszę państwa.
A my bardzo dobrze słyszymy, proszę mówić. Myślę, że będzie pan słyszalny.
Już, już dobrze. Już jest dobrze.
Tak?
Ja dzwonię w takiej sprawie ekologicznej.
Tak.
Mam w Boszkowie na ulicy Jasnej domek letniskowy. Niedaleko naszego domku, tam kilkadziesiąt metrów jest łąka, dosyć spora łąka, która była zarośnięta takim lasem olszynowym. Mnóstwo drzew olszynowych. Nagle w zeszłym tygodniu, w ciągu dwóch dni, została cała ścięta. Ja rozumiem, że właściciel ma prawo wyciąć te drzewa po uzyskaniu tam ewentualnych wszelkich pozwoleń. Tylko pytanie, kto wydał pozwolenie w tym okresie na ścinanie tych drzew? W tej chwili nad tą łąką całe stada chmary ptaków, które szukają swoich gniazd, które padły. Pojawiły się ptaki, które żeśmy dawno nie widzieli tam na miejscu, które gniazdowały w tej olszynce. No to jest przecież karygodne takie, takie postępowanie. I to wydała pozwolenie gmina Boszakowice. Nie o tej porze.
Mhm. Jest pana zdaniem ciągle okres lęgowy, tak? Bo ja właśnie nie wiem dokładnie, kiedy ten okres lęgowy się kończy.
No, już, już panu mówię, kilka lat temu u siebie na działce wycinałem drzewo, przyjechał pan z gminy, obejrzał wszystko i tak dalej, pomierzył i dostałem pozwolenie oficjalne od października do marca mogłem wyciąć to drzewo, nie inaczej i nie wcześniej.
Mhm. Mhm.
A w tej chwili w środku lata, gdzie są jeszcze gniazda, bo przecież małe ptaki jeszcze niektóre są w gniazdach, poleciało kilkaset olszyn i, i to jest pobojowisko, nad którym krążą setki, jak nie tysiące ptaków, które potraciły gniazda.
Mhm. No, rzeczywiście, sprawa y, troszkę kontrowersyjna. Nie wiem, czy będziemy w stanie y, tutaj uzyskać y, odpowiedź na pytanie. Jeżeli to jest, to jest prywatny teren, tak? Rozumiem.
Teren jest prywatny, ale pozwolenie musiała wydać gmina.
Teren jest prywatny, zgoda, pozwolenie oczywiście jest gminne. Dobrze, ja tutaj sobie zapisałem i, i myślę, że, że coś będziemy w stanie ustalić, jak to z tą zgodą y, wyglądało. Państwo oczywiście też możecie się zwrócić do gminy y, z prośbą o odpowiedź.
No myśmy się do gminy zwrócili, myśmy się zwrócili do gminy, to pan powiedział, proszę dzwonić na policję.
Mhm.
No ale policja niczego nie załatwia.
Mhm.
Także już to znamy tę sprawę.
Rozumiem. Dobrze. Temat w takim razie przyjęty i y, spróbujemy sprawę wyjaśnić. Dziękujemy uprzejmie.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć.
Ależ tempo dzisiaj niesamowite.
Tak. I kolejny telefon. Dzień dobry. A, byłby, ale jednak nie.
Ale i tak jest fantastycznie.
Halo? Jeszcze, jeszcze nie to. Telefon dzwoni, pokazuje się, że jest, ale Po odebraniu właśnie o, coś takiego mamy. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Teraz linia wolna, można dzwonić, można spróbować.
I jeszcze niespełna dziesięć minut dla Państwa. Wykorzystajcie, chociaż i tak dzisiaj naprawdę intensywność telefonowania do nas jest bardzo duża. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca.
No i akurat,
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
akurat teraz mały przestój.
Państwo łapiecie oddech.
I już, i już. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy. Tak? Halo, halo.
Yy, wie pan co, ja mam taką sprawę. Był remont na ulicy Kilińskiego w Lesznie
Mhm.
i po prostu firma, która, firma, która robiła ten remont, przyczepą zarwała studzienkę na jednym narożniku.
Mhm.
Wsadzili pachołek, później po paru dniach przyjechali pod jego, teraz ja tam wsadziłem paletę, bo ktoś tam wpadnie i sobie krzywdę zrobi.
Kilińskiego Leszno, dobrze.
Tak samo po drugiej stronie, wie pan co, no, były te znaki takie informujące o nakazu tam w lewo czy w prawo, nakazu, z, znaki posuwali, a kostki nie wsadzili. No to są takie,
Takie niedoróbki. Męczące bardzo, prawda?
no takie niedoróbki, no jest tam jakiś kierownik budowy, no
A w, proszę powiedzieć, w którym miejscu... W,
powinno to kurczę jakoś to mieć ręce i nogi, a nie tak.
a w którym miejscu ta studzienka na Kilińskiego mniej więcej? Gdyby pan tak nam w stanie był sprecyzować troszeczkę dokładnie?
Kilińskiego, a narożnik Piastowskiej.
Piastowska, dobrze. Zapisałem, postaramy się sprawdzić i wyjaśnić, co tam trzeba zrobić.
Fajnie, dzięki.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam. No i jesteśmy cały czas tutaj z Państwem i będziemy czekać do dziewiątej czterdzieści pięć na telefony. Mam nadzieję, że jeszcze kilka odbierzemy. Chyba mamy kolejny.
I proszę bardzo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Ja dzwonię z Bojanowa i chodzi mi o kosze na śmieci. Na odcinku Żwirki Wigury od Biedronki do samego rynku nie mamy żadnego kosza na śmieci. I wszystkie domy, które tam stoją i podwórka, są zaśmiecane przez ludzi, którzy idą z Dino, z Biedronki i wrzucają papierki, puszki po piwie i inne śmieci. Także chciałabym prosić o apel do władz, żeby pojawiły się tam kosze na śmieci.
Żwirki i Wigury ulica, tak?
Żwirki, Wigury, Bojanowo.
Bojanowo, dobrze. Mam nadzieję, że ktoś z urzędników nas słucha i jakiś tam y, sygnał taki się pojawi w urzędzie, żeby...
No mam nadzieję, że będzie jakikolwiek odzew.
Przyda się, rzeczywiście. Skoro pani, tak jak pani mówi, brakuje, to, to To chyba nie, nie jest aż taki wielki wydatek, a rzeczywiście kosze, kosze są bardzo...
Dokładnie, bo y, można od ludzi wymagać wtedy, kiedy te pojemniki na śmieci będą, bo tak naprawdę idą, rzucają, co popadnie, gdzie popadnie i jest to bardzo brzydkie, zaśmieca środowisko, no i tyle.
Mhm. Mhm. Chociaż, chociaż z drugiej strony brakiem koszy chyba takiego śmiecenia też nie bardzo y, możemy, nie możemy wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że, że tutaj te kosze się pojawią i zrobi się czyściej wokół.
No tak, ale trzeba ludziom dać narzędzie, to wtedy może z tego skorzystają.
Oczywiście. Oczywiście. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie.
Dobrze, dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.
I zapraszamy jeszcze szybciutko. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Czas na wasze telefony jeszcze jest. Kolejny już teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy i też...
Dzień dobry.
Tak?
Proszę pana, ja mam nietypową sprawę. Znalazłem klucze od samochodu.
Mhm.
Narutowicza sto trzynaście do odbioru.
Dobrze.
Jeżeli by można to jakoś nagłośnić.
To może Grzegorz spisze do pana numer telefonu i my po prostu przekażemy w sekretariacie, że klucze do odebrania są właśnie, właśnie u pana. Dziękujemy bardzo.
Prosiłbym się nie rozłączać w takim razie.
Dziękuję.
Niech się pan jeszcze nie rozłącza przez momencik.
Mhm. Dziękujemy.
A my będziemy czekać na kolejne telefony, jak tylko Grzegorz spisze numer telefonu w sprawie znalezionych kluczy. Cały czas czekamy na państwa. Przygotujcie się do telefonowania, bo za chwilę będziemy jeszcze kontynuować naszą audycję. Mamy niespełna pięć minut na załatwienie kolejnych spraw albo zgłoszenie kolejnych spraw. Być może chcecie państwu komuś podziękować. Z przyjemnością zagramy kwiaty i motyle. Chyba mamy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzwonię z Rawicza, bo nigdzie nie słyszałem informacji, może wy mi powiecie, jak stan zdrowia naszego Balińskiego.
Witamy.
Czy byście mogli to tam się dowiedzieć i powiedzieć, bo się martwimy.
Martwimy się wszyscy. Z tego co wiem, to nie była żadna poważna kontuzja. Damian nie był zdolny do jazdy.
Że nie ma złamań czy ten, bo to strasznie wyglądało, nie?
Złamań, złamań nie było. Wyglądało poważnie, chociaż Damian to jest twardy człowiek yy, i nie jeden wypadek taki, taki przeżył.
Tak. No zdarzył się. To ży-
Z tego, z,
Zdarzył się.
życzymy Damianowi szybkiego powrotu na tor.
z tego
Dziękuję,
Oczywiście, jak najszybciej.
co, co Adam Skórnicki mówił po meczu, to Damian po prostu no, nie czuł się komfortowo, tam był
pozdrawiam Elkę.
Tak.
ból jakiś, nie mógł oddychać też tak w pełni, więc nie zdecydowali się, cały sztab się nie zdecydował, żeby Damiana wypuścić dalej do jazdy, tak?
Kilka dni przerwy i myślę, że wróci.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pan co, już nie wiem, chyba z dwa lata czekam, żeby zrobić tą tutaj na tym łuku obrońców Lwowa tą studzienką. Ona jeszcze trochę to całkowicie wleci. Facet wczoraj jechał to aż na, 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 na trzech kółkach tylko, bo tak mu się podniosło do góry.
Mhm.
Tak ona zaszła, tak głęboko na ten upa- zapadła.
No z tego co wiem, to kilkakrotnie monitorowaliśmy w tej sprawie. Jarek Adamek ten temat myślę, że kilka razy podejmował.
Tak?
No i chyba tłumaczenie jest takie, że czekamy na kompleksowy remont ulicy Obrońców Lwowa, który gdzieś tam...
No, ale to będzie za pięć lat.
No, no tak, tylko tutaj wydaje się, że chyba...
No, <laughs> już trzy lata, jak ja dzwoniłem praktycznie o ten, a teraz się okazuje, że teraz przy tej temperaturach ona jeszcze więcej usiadła.
Mhm. No cóż, będziemy chyba musieli jeszcze poczekać. Może kierowcy przynajmniej...
No ale to tylko chociaż tą, tą, tą studzienkę, żeby podnieść, nie?
Mhm.
Żeby
Być może technologia naprawy tej studzienki jest tak skomplikowana, że nikt się tego nie chce podjąć przed jakimś kompleksowym remontem.
jeszcze jak był poprzedni w Urzędzie Miasta, robiłem dużo do Urzędu Miasta, to praktycznie nawet propozycję taką, że sam to zrobię, no ale trochę się obawiali, bo to jednak niebezpieczne, czy nie?
Mhm. No tak.
No.
A co pan, pana zdaniem, co tam powinno zostać zrobione? Bo taka ruchoma studzienka to nie jest chyba taka prosta sprawa. Przy...
No, ja, to tak, to nie jest taka prosta sprawa, to ja wiem o tym, nie?
Mhm. Mhm. Dobrze.
Dobra, wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę.
Również pozdrawiamy. Spróbujemy w takim razie jeszcze raz przypomnieć i być może rzeczywiście znajdą się jakieś pieniądze, żeby troszkę wcześniej to wykonać. Ale mamy to kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Witamy.
Halo?
Tak, dzień dobry, witamy i słuchamy.
Dzień dobry. <clears throat> Ja tak gwoli przyzwoitości. Ta <laughs> inflacja, która powoduje podwyżkę cen, wynika z tego, że jest wojna na Ukrainie. A to, że jest wojna na Ukrainie, to jest niestety, ale skutek tej serdecznej przyjaźni naszych polityków z P O, z panią Merkel, z panem Putinem. Także to wszystko, co się dzieje, to wynika z tej polityki, którą prowadziło P O.
Hmm.
Także proszę być obiektywnym i myśleć, a nie powtarzać słów, które gdzieś tam ktoś coś, jakieś nitrasy czy jakieś inne typy przekazują. Dziękuję.
Dziękuję panie uprzejmie. Raczej bym się nigdy nie odważył y, obarczyć P O winą za wybuch wojny na Ukrainie. Y, troszkę polityki na koniec. Nie wiem, Grzegorzu, czy jeszcze spróbujemy jakiś jeden telefon odebrać, jeżeli państwo zadzwonicie w ciągu chwili.
Już.
No właśnie teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Tak, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, proszę pana, dzwonię w takiej nietypowej sprawie, to ja dzwonię z Rawicza. Jadąc do starego Tesco, jak było, po prostu komuś się chyba nie podobały znaki drogowe, bo te, które były takie wyprofilowane, po prostu są powyginane i jakby się ktoś na nich wieszał, po prostu są połamane, że tak powiem.
Mhm. Mhm. To nie jest efekt kolizji, tylko jakiegoś takiego wyginania celowego, tak?
Nie, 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 to widać, że po prostu ktoś taki tam wandale po prostu wieszali się na tych znakach, bo one są tak po prostu wygięte specjalnie, żeby po prostu było je widać, a po prostu ktoś się na nich popowieszał i one są wszystkie, że tak powiem, pozginane do środka, nie?
Mhm. No i niestety służby drogowe mają w tej sytuacji Pracę. Mam nadzieję, że ktoś tam będzie interweniował, tak żeby...
Mówię, bo tu widzę, że komuś po prostu przeszkadzały te znaki. Nie?
Mhm. Bardzo dziękujemy za ten sygnał, za to zgłoszenie.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. No i zapraszamy na jutro. Jutro kolejny temat dla reportera o dziewiątej piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.